Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, o który bardzo często mnie pytaliście. Kilka razy ten artysta prawie wygrał również w plebiscycie na Gwiazdę Miesiąca. Nigdy jednak to się nie stało, więc postanowiłam, że nie możemy jednak na niego dłużej czekać. Mimo że o Ryszardzie Riedlu powiedziano i napisano już prawie wszystko, nadal jest nam bliską postacią i nadal chcecie dowiadywać się tego, jak wyglądało jego życie. Byliście też ciekawi, w jaki sposób ja to przedstawię, więc postaram się Was dzisiaj zainteresować jego historią. Jest oczywiście ikoną polskiego bluesa i rocka, prawdziwą legendą. Oprócz tego, że napisano o nim wiele artykułów, książek, stworzono filmów dokumentalnych, to również powstał film fabularny Jana Kidawy-Błońskiego, Skazany na bluesa z dwa tysiące piątego roku. W tę postać oczywiście wcielił się Tomasz Kot. Ryszard Riedel był na pewno dla swoich fanów największą gwiazdą swoich czasów. Był osobą niesztampową, która nie starała się iść z prądem, a zawsze był wierny swoim przekonaniom. Zawsze też chciał robić jakościową muzykę i mimo popularności, która do niego przyszła, nigdy nie dał się zwieść na manowce popkultury. Pisał szczere i piękne teksty, które wyśpiewywał ekspresyjnym głosem, z biegiem lat nieco bardziej zmęczonym niż wcześniej, a to wszystko przez narkotyki i nałóg, z którym niestety nie umiał sobie poradzić. Jak wyglądała jego kariera, jak wyglądało jego życie prywatne? Oczywiście zapraszam Was do wysłuchania tej historii. Ryszard Henryk Riedel przyszedł na świat siódmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Chorzowie i był drugim dzieckiem Krystyny i Jana. Jego mama była sprzedawczynią, a tata był kierowcą w kopalni. Gdy się rodziłem, długo nie pisnąłem nawet, wspominał w magazynie Zadyma. Potem wydałem z siebie ponoć bek. Otoczenie skomentowało, będzie śpiewał. No i tak już zostało. Jego ojciec był dość surowy i trzymał syna twardą ręką. A mały Rysiek nie był jakiś bardzo zainteresowany muzyką. Jako dziecko dużo więcej czasu poświęcał westernom. Sobota to był dla niego dzień święty. W każdą sobotę wieczorem zasiadał przed telewizorem i czekał na rozpoczęcie się ulubionego filmu. Kolekcjonował fotografie Indian i scyzoryki. Miłość do Dzikiego Zachodu zresztą nigdy mu nie przeszła, co widać było po jego stylówce. Oprócz tego, że był trochę hipisem, to również te takie akcenty kowbojskie zdecydowanie w jego stylu można było odczytać. A kto nie słyszał w szkole zdolny, ale leniwy? Ja słyszałam na przykład i Ryszard też słyszał.
Faktycznie nie był zbyt dobrym uczniem, ale nauczyciele zawsze podkreślali, że broń Boże nie wynikało to z braku zdolności, inteligencji u chłopaka, ale u tego, że raczej mu się nie chciało. Bardzo dobrze szło mu natomiast z plastyki. Nie znosił za to muzyki, a jakby ze śpiewu to już w ogóle zawsze dostawał pałę. Ostatecznie zakończył swoją edukację na siódmej klasie szkoły podstawowej, no i później, żeby się utrzymać, imał się różnych zajęć. Czego ja wtedy nie robiłem? Zastanawiał się w wywiadzie z Razem. Raz dostałem pracę w spółdzielni rolniczej, trzeba tam było się zająć wszystkim. Byłem murarzem, a także zaganiaczem byków. Ale oprócz tej edukacji, która nie bardzo go kręciła z podstawówki, wyniósł również coś znacznie bardziej dla niego ważnego. Otóż była to znajomość z jego przyszłą żoną. Jego żona Małgorzata mówiła, że zawsze w teczce miał kapcie i butelkę piwa, którą w ciągu dnia opróżniał. Pobrali się dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Wzięli ślub cywilny i kościelny. Wieść niesie, że Rysiek w swoim stylu spóźnił się na ten pierwszy ślub około dwie godziny. Ja bym chyba już się też zawinęła do chaty. Chyba bym jednak nie czekała z tym bukietem i w tej kiecce. Ale Rysiek jak to Rysiek, no myślę, że pani Małgorzata wiedziała, na co się pisze, wchodząc z nim w związek małżeński, zresztą zawsze go wspierała. Natomiast on jej powiedział, żeby się nie stresowała, bo tak to mieliby ślub z kimś innym, a teraz będą mieć zupełnie sami taką ekskluzywną uroczystość. Para doczekała się dwojga dzieci, Sebastiana, dziś również muzyka, oraz Karoliny. Kochali się bardzo, wciąż pamiętam, jak puszczałem im piosenki. Tańczyli wtedy w pokoju sami, mówił Sebastian Riedel, syn. Ryszard zadebiutował w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku podczas występu wokalnego na obozie harcerskim w Piaskach pod Będzinem. Śpiewał ponoć przed rówieśnikami a cappella piosenki Beatlesów. Był podobno już wtedy fanem Breakoutu i Czesława Niemena, ale w pewnym momencie wszystkie ich płyty przez okno wyfrunęły na chodnik. Dlaczego? Ponoć Ryszard nie chciał za bardzo się nimi mm, zainspirować i wzorować, ponieważ chciał, żeby jego muzyka płynęła z jego duszy i by nikt nie zarzucał mu, że jest czyjąś kopią. Szukałem siebie w muzyce. Występował również z różnymi śląskimi zespołami. I już wtedy wiedział, że muzyka to jest coś, co będzie zawsze jego pasją. Natomiast przełomowy dla niego moment nastąpił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy jeszcze jako wokalista grupy Festus pojawił się w tyskim klubie Górnik na próbie big beatowej wtedy grupy dżem. I naprawdę zależało mu, żeby się tam dostać, bo aby tam być, zatrudnił się na chwilę wykonującym tam pracę w zakładzie ślusarsko-monterskim. Udało się. Udało mu się dostać do chłopaków z dżemu, udało się przekonać ich, by zaśpiewał dla nich i wykonał utwór All Right Now grupy Free. Buty nam spadły, jak dał głos, ale niczego nie daliśmy po sobie poznać, żeby małolatowi się w głowie nie poprzewracało, mówił Adam Otręba.
Był wysoki, chudy, długowłosy, taki typowy hipol, dodawał Paweł Berger. Ale my też byliśmy długowłosi, więc do nas pasował jak ulał. Miał skubany nie tylko głos, bo i takie wyczucie frazy, że brak słów. To właśnie przyjście Ryśka do kapeli sprawiło, że poczuliśmy, że można zrobić coś konkretnego. Odtąd muzycznie wszystko zaczęło się inaczej konstruować. Ale przez najbliższe lata sam dżem się zmieniał. I zresztą nie zawsze były to zmiany dobre. Kilka razy było o włos od tego, żeby kapela się rozpadła. Ale wszyscy przyznawali, że w tym okresie motorem napędowym był właśnie Rysiek, który trzymał to wszystko do kupy, scalał i nie pozwalał na to, by dżem przestał istnieć. Śpiewał, grał na harmonijce, zaczął też pisać teksty. To wtedy powstały Whisky, Puff, Och Słodka czy Jesiony. Początkiem kariery dżemu z prawdziwego zdarzenia był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty i festiwal w Jarocinie. Grupa nie zdobyła wtedy co prawda żadnej nagrody, ale zwrócili na siebie uwagę wszystkich. To, co wyprawiali na scenie, sprawiło, że zrobili furorę i nikt nie był w stanie ich zapomnieć. To właśnie wtedy Sławomir Łosowski z zespołu Kombi usiłował go przekonać, by przeszedł do ich zespołu. Riedel się jednak nie zgodził, nie tylko z tego powodu, że bardzo dużo czasu i energii zainwestował już w dżem, ale jak sam przyznawał, nie po to tyle czasu się męczył, żeby teraz robić hałę. Debiutancki studyjny album Cegła powstał dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, kiedy muzycy ledwo co wiązali koniec z końcem. Ale dziś jest klasyką polskiego blues rocka. To z niego pochodzą Czerwone jak cegła i whisky. Na koncertach zawsze witał ludzi okrzykiem „Siemacie ludzie”. I to się stało jednym z rytuałów zarówno Ryśka, jak i jego widzów, fanów. Po prostu samo wyszło i się spodobało, jakoś przypasowało do naszego oblicza, tłumaczył genezę tego zwrotu w rozmowie z miesięcznikiem Rock'n'Roll. Dzieciaki bardzo chcą, żeby tak zaczynać koncerty. Przypadek, nic wykalkulowanego. No i tak jak już wam powiedziałam, jego wygląd się wyróżniał. Był trochę schipisiały, jakby powiedziały pingwiny z Madagaskaru, ale również był kowbojem. Miał długie, zazwyczaj przetłuszczone włosy i nie sądzę, żeby to był wypracowany i przemyślany element jego wizerunku, podobnie jak brudnawe i nie do końca świeże koszulki. Często nosił brodę, dziurawe trampki albo kowbojskie buty i kapelusz. A na scenie charakteryzowała go bardzo zbudowana choreografia, taka wręcz epileptyczna. No ale trzeba przyznać, że to wszystko super grało. Nie wyobrażam sobie Ryśka Riedla w innym wcieleniu, na przykład jak takiego super odpicowanego kolesia. Zupełnie nie. Ludzie lubią mnie takiego, jakiego mnie widzą, więc robię tak specjalnie, dodawał w swoim wywiadzie. Ale miałem kiedyś koszulę, w której chodziłem przez dziesięć lat. Tylko zgubiłem ją w końcu. Jedno jest pewne, utwory dżemu lubimy, znamy i śpiewamy do dziś.
Pub, whisky, dzień, w którym pękło niebo, wokół sami lunatycy, skazany na bluesa czy wehikuł czasu. Wiele z jego tekstów, które pisał, zawierała dużo wątków autobiograficznych, szczególnie podczas pisania ostatnich albumów. Dużo odnosiło się do jego tułaczki życiowej, do tego, że był outsiderem. Ryszard był uzdolniony plastycznie, tak jak już wam powiedziałam, plastykę w szkole kochał najbardziej, ale nie porzucił tego nigdy, uwielbiał rysować i część jego rysunków zdobiła również albumy. Zazwyczaj rozdawał je też swoim fanom. Ryszard Riedel określany był przez prestiżowy amerykański magazyn Rolling Stone jako ostatni hippie z naszych czasów. Ale oczywiście opisując życie Ryszarda Riedla, nie da się nie powiedzieć o narkotykach. Był to bardzo ważny element jego życia. Właściwie w pewnym momencie narkotyki zaczęły temu życiu nadawać bieg. Była to głównie heroina, a ponieważ zdominowały jego życie zarówno zawodowe, jak i rodzinne, dochodziło do wielu spięć, zarówno w domu, jak i w zespole. Pierwsze kontakty z narkotykami miały najprawdopodobniej miejsce pod koniec lat siedemdziesiątych i stały się bardzo dużym ciężarem, na początku głównie dla rodziny muzyka. Ale później przeszło to również na jego życie zawodowe. Wokalista bardzo często spóźniał się na próby, później w ogóle się na nich nie pojawiał, a później poszło już to dalej i czasem bywało, że mm, spóźniał się kilka godzin na koncert albo w ogóle się nie pojawiał. Z każdym rokiem stawał się większym outsiderem, samotnikiem, znikającym bez słowa na kilka czy kilkanaście dni. Namowy do leczenia nie przynosiły rezultatu. Zdarzało się, że dżem koncertował bez niego, z Tadeuszem Nalepą czy Martyną Jakubowicz. Sam jednak był świadom swojej sytuacji i martwił się, że niektórzy przez to, jak się zachowuje, że taki styl bycia zupełnie odjechany prezentował, że żadne normy nie bardzo na niego działały, sprawiał, że ludzie starali się go naśladować i traktowali go z pewnym namaszczeniem. To bardzo szybko zaświeciło u niego lampkę ostrzegawczą. Jak Bóg wie kogo, jak jakiegoś idola mnie niemal czczą. Przeszkadza mi to i dziwi mnie takie zachowanie. Kiedyś tego nie było. Chciałbym ostrzec wszystkich przed jakimikolwiek używkami, mówił. Te zabawki raczej źle się kończą. Wszystkim odradzam zabawy w te rzeczy. Młodzież powinna być piękna i zdrowa. Ale młodzież wiedziała swoje, bardzo go to irytowało i też może dlatego ostatnia płyta miała być bardzo autobiograficzna, bardzo przestrzegająca, pokazująca jego demony. I choć dla wielu osób nie była już do końca spójna, to jednak trzeba przyznać, że artysta robił co w jego mocy, by ukazać swoim fanom zagrożenia płynące z uzależnienia. No można nawet powiedzieć, że było to wołanie o pomoc. Na płycie Detox, której tytuł jest nieprzypadkowy, nie propaguje brania w tekstach, podkreślał po premierze krążka rock'n'rollu.
zapewniając, że sam bardzo chciałby przestać. Nie lubię mówić o tych sprawach, bo co tu powiedzieć? Chyba tylko tyle, że nie warto brać. Sam też podkreślał, że pieniądze nigdy nie były dla niego najważniejsze, ba, w ogóle nie były motorem dla jego działań. Jestem na tyle odporny, że mi to nie grozi. Dopóki będę czuł, że jest napięcie na scenie, będę to robił. A jak się na tym złapię, że ma to być dla szmalu, to pójdę w cholerę. W dziewięćdziesiątym trzecim też nagrał wysoko oceniony album Outsider, którego tutaj nie mogę pominąć. Wyruszył z zespołem w liczącą osiemdziesiąt koncertów trasę koncertową. Trzymał się, na każdym koncercie dawał z siebie wszystko. Żadnego też nie zawalił, nawet jeżeli nie zawsze był w idealnej formie, czasem zdarzyło mu się zafałszować. Byłem w tym kanale i to jest opis pewnych sytuacji. Robię to w taki sposób, żeby słuchacze wiedzieli, że to jest złe, a oni odbierają to odwrotnie. To straszne. Przecież rozumieją, o czym śpiewam, potem jakby zapominali i ograniczają się do naśladowania faceta, który to przeżył. Mówił zaskakująco trzeźwo o swoim nałogu w Razem. szesnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku odbył się jednak ostatni koncert Ryszarda Riedla z zespołem dżem. Niecały miesiąc później wokalista był już na kolejnym odwyku w Olsztynie. Było to tak daleko od jego środowiska, bo chciał się odsunąć. Chciał być w innym miejscu, chciał w końcu wygrać z nałogiem. Niestety i tutaj się nie udało. Nałóg wrócił ze zdwojoną siłą, a spustoszenia, których dokonał w organizmie, były już nieodwracalne. Po ostatniej kuracji antynarkotykowej zespół postanowił umieścić Riedla z dala od znajomych i domu. W kwietniu i maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku przebywał w Wodzisławiu Śląskim, gdzie jednak czuł się nieswojo. Zapadł na amnezję. Po jakimś czasie wrócił do brania. Z Dżemem już nie wystąpił, ale jeszcze w lipcu tego samego roku wystąpił w klubie Leśniczówka w Chorzowie z gitarzystą Leszkiem Winderem z grupy Krzak. To był ostatni koncert wokalisty w życiu. W połowie lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku bowiem trafił ponownie do szpitala w wyniku zapaści. Był w bardzo ciężkim stanie. Ważył zaledwie czterdzieści kilo. Jeden z lekarzy wspominał, że był w tak złym stanie, że właściwie wleczono go przez oddział. Już kilka razy wcześniej, pomijając odwyki, również przechodził przez takie leczenie, ale zawsze kończyło się to powrotem do brania. Swoim znajomym mówił, że już więcej nie zagra. Najprawdopodobniej przeczuwał, że zbliża się do końca życia. Mimo to, że jego organizm był już tak potwornie wycieńczony narkotykami, ostatnie badanie moczu wskazało, że nadal miał z nimi kontakt. Ale jak to możliwe, przebywał przecież na oddziale, na którym zakazane były narkotyki i nie miał mieć do nich dostępu.
Jednak mówiło się sporo o tym, że kumple dostarczali mu używek. I niestety takie zachowanie doprowadziło do jego śmierci. dwudziestego siódmego lipca przyjął bowiem ostatnią dawkę narkotyków. Niektóre źródła podają, że działkę heroiny podał mu ktoś w biografii Riedla określany mianem jednego z niewinnych przez okno szpitala. Przed takimi podejrzeniami stanowczo obronił się perkusista Michał Giercuszkiewicz, usunięty z dżemu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, który z narkotykami rozstał się krótko przed śmiercią Riedla. Chciał nawet wywieźć wokalistę w Bieszczady, aby tam mu pomóc wyjść z nałogu. Ryszard próbował jeszcze kilka godzin przed śmiercią uciec z placówki, ale został zatrzymany przez ochroniarza. Zmarł mimo odwyku, pomocy przyjaciół, pomocy rodziny, pomocy szpitala, a także fanów, którzy trzymali za niego kciuki. Tak jak już wam powiedziałam, chciał uciec w nocy. W ciągu dnia nawet czuł się lepiej, wrócił mu apetyt, ale mimo to do jednej z pielęgniarek zażartował, że on już do jutra nie dożyje. Ona myślała, że to ponury żart, a nawet jeśli nie, to obróciła to w żart, ale niestety były to słowa prorocze. Po godzinie piętnastej zastała go bez życia. Bezpośrednią przyczyną zgonu była niewydolność serca. No i oczywiście to nie był dobry dzień dla polskiej muzyki. Był to trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Informację o jego śmierci podało radio. Była to taka sucha informacja, jak właśnie zwykle w wiadomościach się podaje, w serwisie informacyjnym. Potem zapadła cisza, zagrano kilka jego utworów. Myślę, że gdyby do dziś Ryszard Riedel żył i zmarłby w tych czasach, to wspomnieniom jego twórczości i osoby nie byłoby końca. Pewnie wszystkie media społecznościowe, cały internet zapełniłby się jego piosenkami. Wtedy jednak dosłownie po jednym dniu wszystko wróciło do normy, ale oczywiście fani pamiętali. W chwili śmierci jednak Ryszard nie był już formalnie członkiem dżemu. Przyjaciele z zespołu postanowili go usunąć ze składu z tego powodu, że mieli nadzieję, że może to sprawi, że się otrząśnie. Zresztą już przez długi czas zespół nie mógł iść do przodu z powodu jego uzależnienia. Tak się stało za namową lekarzy, mówił basista Beno Otręba. Powtarzali nam ciągle, że rozpięliśmy za duży parasol nad Ryśkiem. W wielu sytuacjach wyręczaliśmy go, zajmowaliśmy się nim, aby tylko jak najdalej odsunąć jego kłopoty. Także Rysiek często przestawał być tych problemów świadomy. Nie pamiętał, co się działo. Chcieliśmy go postawić w końcu na własnych nogach, żeby poczuł życie realniej. Przytrzymywaliśmy go u siebie, żeby tylko oddzielić go od środowiska. Wiedział, że jak znowu zacznie ćpać, to się rozstaniemy. Chodziło o to, żeby zaczął się kurować. Nie zamierzaliśmy z Ryśka rezygnować. Ale jednak wielka część fanów zespołu nie rozumiała tego i nie mogła wybaczyć członkom zespołu takiej decyzji.
Gdzie byliście, gdy was potrzebował? Z takimi dramatycznymi pytaniami od fanów musieli się mierzyć muzycy zespołu dżem na pogrzebie Ryśka Riedla. A ten odbył się w Tychach. Do grobu złożono go tak, jak wszyscy pamiętali, w ulubionych spodniach, obcisłych dżinsach, butach, kowbojkach i kapeluszu zsuniętym na pierś. Na nagrobku wykuto fragment tekstu piosenki Naiwne pytania. W życiu piękne są tylko chwile. Rysiek nie był celebrytą jak dziś wielu, których niosą w świat kolorowe gazety i plotkarskie serwisy. Mimo tego jego pogrzeb był wielotysięczną manifestacją przywiązania do muzyki dżemu i wartości, które płynęły z jego tekstów. Śmierć Ryszarda Riedla nie była jednak tylko stratą dla fanów zespołu i bardzo smutnym dniem dla muzyki polskiej. Była również orężem dla wielu osób w walce z narkotykowym nałogiem. Dla wielu młodych osób była także przebudzeniem ze snu, że nie jest to tylko niewinna zabawa, styl bycia, taki sposób na życie, które jest łatwe, przyjemne i w którym zawsze potrzeba bardzo mocnych emocji i adrenaliny. Uświadomiła, że narkotyki to nie jest zabawa, przedmiot artystycznych elit czy nic złego. Zespół nie rozpadł się po śmierci Ryszarda. Z powodzeniem nadal koncertuje i gra. Od dwa tysiące pierwszego roku wokalistą jest Maciej Balcar, który zastąpił Jacka Dewódzkiego. Ale według wielu fanów nie jest to już ten sam zespół. Syn Ryszarda Riedla, Sebastian, również jest muzykiem, jak wam już wspomniałam, ma swój zespół Cree i gra koncerty upamiętniające ojca. Oczywiście wiele osób komentuje to, że to nie przystoi i że nie powinien. Uważam, że to jest straszne, ponieważ myślę, że jest to niesamowita więź ojca z synem i na pewno Sebastianowi bardzo dużą przyjemność sprawia granie muzyki swojego ojca, który przecież nie był ojcem standardowym. I myślę, że ta muzyka to jest to, co najbardziej ich łączy. Zresztą sam tak mówi o swoich koncertach. To nie jest łatwe, bo zawsze mam przed oczami tatę i czuję ten strach przed tym, czy powinienem to robić, czy nie. W każdym razie chcę to robić, bo tak czuję, czyli z serducha. Zdaję sobie sprawę, że czasem ktoś nam zarzuca, iż niepotrzebnie to gramy, ale ja się na tej muzyce wychowałem i to jest dla mnie świętość. Kochałem te numery, widziałem, jak niektóre z nich powstawały. Tymi koncertami chcę to sobie przypomnieć, poczuć klimat ojca. I myślę, że nikt nie ma prawa tego Sebastianowi odbierać. Dajcie mi znać, czy wszystko, co dzisiaj powiedziałam, było dla Was wiadome i znane Wam. I oczywiście dopiszcie mi, z czego Wy pamiętacie Ryszarda Riedla. Może niektórzy z Was mieli tę niesamowitą okazję, by się z nim spotkać. Jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Pamiętajcie, że znajdziecie mnie na Facebooku, w grupie Przyjaciele kanału Pauli Rodak, a także na Instagramie. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną dzisiaj do samego końca. I jeśli tak było, to napiszcie ulubioną piosenkę zespołu dżem w komentarzu. Buziaki! Cześć!